Cześć moi drodzy, witam was serdecznie. Dzisiaj idzie La Liga, Bundesliga, druga Bundesliga, więc spróbujemy sobie skleić jakiegoś dubla. Na sam początek przypominam o promocji, bo cały czas eWinner ma tą naprawdę dobrą, mocną promocję. Wystarczy, że założycie konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyjecie kodu promocyjnego 155VIP, tak jak widzicie teraz na grafice, i możecie sobie zagrać pierwszy kupon maksymalnie za 176 zł i 14 groszy, obojętnie jaki kupon, obojętnie jakie dyscypliny. Jeżeli nie wejdzie, wraca do was 155 zł, które od razu możecie wypłacić. Nie trzeba nic obracać, więc jest to naprawdę dobra promocja. Oczywiście można sobie zagrać za mniejszą stawkę, wtedy ewentualny zwrot będzie adekwatnie mniejszy, a jeżeli wygracie, to oczywiście też nie trzeba nic obracać, kasa jest od razu wasza, możecie wypłacić albo grać sobie dalej, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. A teraz przechodzimy do konkursu, 5 dych do wygrania, no i oczywiście do typów, startujemy. Zanim typy, szybko konkurs, co trzeba zrobić, żeby zgarnąć 5 dyszek? Subskrybować kanał, zostawić łapę w górę pod tym filmem i w komentarzu typujcie dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Barceloną a Leganes. Dodatkowo jak zawsze dopisujecie swój login gracza z eWinnera, czyli zostawiacie dokładny wynik, minutę pierwszej bramki i swój login na eWinnerze, czyli maila, którym logujecie się na eWinnerze. Typujemy do godziny 22:00, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie. Bez loginu gracza na eWinner nie biorą udziału w zabawie, czyli standardowe zasady. Przechodzimy do typów. Dzisiaj o godzinie 18:30 piłkarze Hamburga gościć będą ekipę Osnabrück. Nie ma co się oszukiwać, że margines błędu dla piłkarzy Heckinga praktycznie został już wyczerpany. Do końca sezonu pozostały tylko 3 kolejki, a chętni na drugie miejsce w tabeli oprócz HSV są jeszcze drużyny Stuttgartu i Heidenheim. Niewątpliwym światłem w tunelu jest fakt, że gospodarze tego spotkania wreszcie potrafili wygrać. Najpierw zdobyli 3 punkty w starciu z Wehen, a w ostatniej kolejce pokonali Drezno. Obie drużyny zamykają tabelę, więc mówiąc kolokwialnie, komplet punktów był tutaj obowiązkiem ekipy Heckinga. Dla przyjezdnych sezon jeszcze się nie skończył, oni z kolei walczą o utrzymanie i na ten moment mają 2 punkty przewagi nad pierwszym zagrożonym miejscem. Po wygranej z Fürth dwukrotnie remisowali, żeby wreszcie w ostatniej kolejce ulec w starciu z Bochum na własnym stadionie. W pierwszym meczu obu tych ekip górą byli dosyć niespodziewanie piłkarze Osnabrück i teraz przyszedł czas na wyrównanie rachunków. Jakość piłkarska jest tutaj po stronie Hamburga, dodatkowo cały czas walczą o awans i my tutaj proponujemy zakład na ich zwycięstwo oraz przynajmniej 2 gole w całym meczu. Również dzisiaj o godzinie 22 na hiszpańskich boiskach dojdzie do typowego starcia Dawida z Goliatem, bowiem na Camp Nou zawita przedostatnie w tabeli Leganes. Co można powiedzieć o obu drużynach po przerwie? W grze Blaugrany raczej wiele się nie zmieniło, cały czas próbują dominować nad rywalem i to oni są dużo częściej przy piłce, próbując zawiązać akcję w ataku pozycyjnym. Cały czas jednak popełniają sporo błędów w defensywie, stąd aż 13 sytuacji bramkowych ze strony Majorki, co jest lepszym wynikiem od Blaugrany. Na plus można zaliczyć niewątpliwie występ Braithwaite'a i Messiego. Ten pierwszy zdobył premierowe trafienie w barwach Dumy Katalonii, a Argentyńczyk nie miał sobie równych na boisku w każdym aspekcie.
Leganes z kolei uległo po wznowieniu rozgrywek w Valladolid, przegrywając u siebie 1-2. W tym spotkaniu to gospodarze byli stroną dominującą, stworzyli sobie masę okazji, jednak zabrakło skuteczności i ostatecznie po dosyć dobrym spotkaniu nie zdobyli nawet jednego oczka. Podopieczni Aguirre walczą o utrzymanie i cały czas mają realne szanse na wygrzebanie się z dołu tabeli. Wiadomo, że z Barceloną ciężko liczyć chociażby na remis, niemniej jednak spodziewamy się, że przyjezdni pokażą się z jak najlepszej strony. Liczymy na dosyć otwarte spotkanie, pomijając fakt, że to gospodarze będą częściej przy piłce. Spodziewamy się, że goście poszukają swoich szans w kontrze i ostatecznie zobaczymy minimum 3 gole w tym meczu, czyli gramy overka 2,5 goli i tak wygląda nasz kupon, który jak zawsze Wam wrzucamy, pokazujemy. I jeżeli zagracie sobie pierwszy kupon po rejestracji w eWinnerze z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, właśnie jeżeli zagracie pierwszy kupon za taką stawkę, a kupon nie wejdzie, macie zwrot stawki w wysokości 155 zł i od razu możecie to wypłacić, nie trzeba nic obracać. Przy rejestracji wystarczy użyć kodu promocyjnego 155VIP. Trzymamy kciuki. No i dobra, moi drodzy, na dzisiaj to było na tyle. Dziękuję bardzo, że oglądaliście do samego końca. Oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, zapraszam do naszych grup, linki macie w opisie pod tym filmem. Trzymamy kciuki za kupon, zachęcam do brania udziału w konkursie. Dobrego dnia, na razie.